Mięsień obły większy, musculus teres major. Jest to mięsień nieco spłaszczony, czworokątny, silny i gruby, rozpięty między kątem dolnym łopatki a górną częścią trzonu kości ramiennej. Przyczepy. Mięsień obły większy rozpoczyna się na powierzchni grzbietowej dolnego kąta łopatki, poza tym włókna jego odchodzą od przegrody włóknistej, oddzielającej go od mięśnia obłego mniejszego i mięśnia podgrzebieniowego. Włókna biegną równolegle ku górze oraz do boku i kończą się silnym i płaskim ścięgnem na grzebieniu guzka mniejszego kości ramiennej, do tyłu od ścięgna mięśnia najszerszego grzbietu. Czynność. Mięsień obły większy opuszcza ramię podniesione i w ruchu tym jest silnym antagonistą mięśnia naramiennego. Poza tym przywodzi ramię do tyłu, jak na przykład gdy krzyżuje się ramiona na grzbiecie, i obraca je do wewnątrz. Mięsień obły większy współdziała więc z mięśniem najszerszym grzbietu. Topografia. Powierzchnia tylna mięśnia jest przykryta u góry skórą, u dołu mięśniem najszerszym grzbietu i bocznie, głową długą mięśnia trójgłowego. Powierzchnia przednia również przylega do mięśnia najszerszego grzbietu, który, jak zaznaczyliśmy poprzednio, obejmuje dolny brzeg mięśnia obłego większego i przechodzi z jego powierzchni tylnej na przednią. Poza tym powierzchnia przednia przyśrodkowo styka się z mięśniem podłopatkowym, bocznie zaś z mięśniem kruczo-ramiennym i powrózkiem naczyniowo-nerwowym jamy pachowej. Dolny brzeg mięśnia wspólnie z brzegiem mięśnia najszerszego grzbietu tworzy brzeg tylny dołu pachowego, brzeg zaś górny jest oddzielony od mięśnia obłego mniejszego, jak już wspomniano, trójkątną szczeliną, podstawą skierowaną do kości ramiennej. Mięsień ma własną cienką powięź, nie łączącą się z powięzią podgrzebieniową.